Zielone łodygi i liście pną się po pniu drzewa. Biały prostokąt pojawia się wśród nich. Na prostokącie zielony napis: Windą do lasu. Bartłomiej Pomianowski stoi w lesie.
W wyniku działalności człowieka do atmosfery uwalniane są ogromne ilości gazów cieplarnianych, przez co klimat się ociepla. Dziś średnia temperatura jest o 1 stopień Celsjusza wyższa w porównaniu z czasem sprzed gwałtownego rozwoju przemysłu. Czy zjawisko to może być niebezpieczne dla lasów i czy mogą one pomóc w łagodzeniu zmian klimatycznych? Odpowiedzi na te pytania poszukamy w programie Windą do lasu.
Dzień. Porośnięta zieloną trawą leśna droga w lesie liściastym.
Zasadnicze źródło pochodzenia gazów mających wpływ na kształtowanie temperatury na Ziemi stanowią emisje ze spalania węgla, ropy i gazu. Transport, budownictwo i energetyka to przykłady działalności człowieka, które mają największy udział w emisjach. Ale co niezwykle istotne, nadmiar CO2 w atmosferze jest także związany z trwałym usuwaniem lasów z powierzchni lądów i przeznaczaniem tych gruntów na inne cele.
Profesor Janusz Olejnik.
Dwutlenek węgla to jest bardzo poważny problem. On spędza sen nie tylko klimatologom, ale powinien spędzać sen całej ludzkości. Więcej dwutlenku węgla w atmosferze, to znaczy Ziemia się ogrzewa. Obecnie już o ponad 1 stopień. Ludzkość emituje do atmosfery 35 miliardów ton tego gazu. Doprowadziło to do tego, że stężenie jego w atmosferze jest największe za czasów pobytu gatunku Homo sapiens na tej planecie. 400 ppm, czyli 400 cząsteczek dwutlenku węgla na milion cząsteczek powietrza. Takiego stężenia nie było za życia człowieka na tej planecie. Ostatni raz takie stężenie było około 3 milionów lat temu. Nas wtedy nie było. Ta roczna emisja 35 miliardów ton w części jest pochłaniana przez naturalne absorbenty, czyli głównie oceany i ekosystemy lądowe. Ale one razem wzięte nie są w stanie pochłonąć więcej niż połowę tego, co człowiek emituje. Wniosek stąd prosty. Druga połowa pozostaje w atmosferze, powodując coraz wyższe stężenie CO2.
Na Ziemi żyje ponad 7,5 miliarda ludzi. Poziom emisji dwutlenku węgla na świecie w zeszłym roku wyniósł 37 miliardów ton. Na każdego z nas przypada więc emisja niemal 5 ton CO2 rocznie. Dla porównania, średniej wielkości drzewo pochłania w ciągu roku 10 lub więcej kilogramów CO2 w zależności od wieku i gatunku.
Jaka jest rola drzew w tej pomocy w zatrzymaniu zmian klimatycznych? Olbrzymia. Z tych 35 miliardów ton mniej więcej 1/3, około 10, pochłaniają ekosystemy lądowe, z których oczywiście najważniejszym, bo pokrywającym największą część lądów, są lasy. Jeden człowiek, mniej więcej statystycznie rzecz ujmując, potrzebuje około 1000 drzew, aby zrównoważyć jego średnią statystyczną emisję dwutlenku węgla. Ale są kraje, w których potrzeba paru tysięcy, tak jak Australia czy Stany, ale są też kraje, w których trzeba kilkunastu tysięcy drzew, żeby zrównoważyć to, co człowiek emituje do atmosfery. Mówię o ujęciu statystycznym oczywiście. Finał jest taki, że poprzez pochłanianie dwutlenku węgla i proces fotosyntezy ekosystemy leśne, drzewa wraz z glebą, to trzeba mieć na względzie, są największym rezerwuarem węgla na tej planecie. I musimy o nie dbać, bo one nam mogą pomóc, może nie w zatrzymaniu, ale przynajmniej w spowolnieniu procesu ocieplenia klimatu.
Gęsto rosnące sosnowe pnie. Z Bartłomiejem Pomianowskim rozmawia Janusz Markiewicz, dyrektor Regionalnej Dyrekcji Lasów Państwowych w Poznaniu.
Skoro tak ważne jest, aby z atmosfery wychwytywać jak największą ilość dwutlenku węgla, to jaki rodzaj gospodarowania lasami temu sprzyja?
Odpowiedź na to pytanie wydaje się być bardzo prosta, ale wcale tak nie jest. To, że drzewa wiążą dwutlenek węgla, to myślę, że większość społeczeństwa dzisiaj już wie, że to jest taka cudowna właściwość. Natomiast myślę, że również sobie wyobrażamy to, że każde takie drzewo i każdy las ma swoją określoną pojemność dla tego dwutlenku węgla, czyli określoną ilość, którą może zgromadzić, a więcej nie da rady. I tu jest właśnie to zadanie dla nas, żeby spowodować to, żeby tą przestrzeń lasu wypełnić w sposób maksymalny drzewami, aby jak najwięcej tego dwutlenku węgla związać, tak chociażby jak tu za naszymi plecami. Ale to jest dopiero pierwsza rzecz. Kolejna to jest jak najmniej naruszać strukturę gleby przy prowadzeniu lasu. Kolejna to inicjować odnowienia naturalne i mógłbym jeszcze takich kilka wymienić, aż w końcu, żeby dojść do takiej, która już nie tylko zależy od nas, ale zależy również od społeczeństwa i myślę, że ten przekaz powinien być bardzo jasny i wyraźny. Chodzi o to, żeby to drewno z lasu potem wykorzystywać u siebie w domu zamiast plastiku, zamiast innych substytutów, ponieważ ten dwutlenek węgla trwale jest związany dalej. Aby te wszystkie rzeczy sprawdzić, no może poza tą ostatnią, która zależy od społeczeństwa, postanowiliśmy ponad 2 lata temu już w Lasach Państwowych rozwijać i sprawdzić taki projekt jak Leśne Gospodarstwo Węglowe i Nadleśnictwo Oborniki jest jedynym w Dyrekcji Poznańskiej, Gdzie takie rzeczy wraz z naukowcami sprawdzamy. Czyli chcemy wyliczyć, jak nasze działania i jakie nasze działania będą sprzyjały temu, żeby węgiel trwale i w jak największym stopniu był wiązany przez przestrzeń lasu.
Słoneczny dzień. Polana w lesie porośnięta krzewami i wysokimi trawami. Z Bartłomiejem Pomianowskim rozmawia Artur Stawicki, zastępca nadleśniczego Nadleśnictwo Oborniki.
Stosowane są różne rodzaje odnawiania lasu. Które z nich są korzystne, jeśli chodzi o pochłanianie dwutlenku węgla?
Najbardziej korzystne z punktu widzenia ilości zakumulowanego węgla jest naturalne odnowienie lasu. Sadząc sztucznie las, na powierzchni mamy około 10 tysięcy młodych drzewek. Jednak czekając na dobry rok nasienny, który jest raz na kilka lat, możemy doprowadzić do tego, że na takiej powierzchni znajdzie się nawet milion małych siewek. Te siewki więcej zakumulują dwutlenku węgla. Poza tym tworzą łan i dobrze chronią glebę. Nie następuje erozja tej gleby i emitowanie dwutlenku węgla. Z tego miliona siewek pozostanie do końca 400 najlepszych drzew.
Małe siewki drzew rosną rzędami, widok z góry. Las sosnowy. Między strzelistymi pniami rosną liściaste krzewy i małe drzewka.
Ta uprawa różni się od tej, na której byliśmy przed chwilą z odnowienia naturalnego. Tutaj pojawiają się drzewa liściaste.
Na pewno się różni, ponieważ założyliśmy ją w zupełnie taki odmienny sposób, czyli siejąc nasiona sosny łącznie z gatunkami liściastymi. Tutaj akurat w tym przypadku dąb. Przez to lepiej wypełniliśmy przestrzeń tej uprawy. Gatunki liściaste pielęgnują glebę, a w przyszłości mamy nadzieję, że powstanie tutaj drzewostan wielopiętrowy, czyli taki, których w puszczy jest bardzo mało. Taki drzewostan jest zawsze więcej w stanie zakumulować dwutlenku węgla.
Wojciech Wiśniewski, Służba Leśna.
Co szczególnego zrobiliście na tych powierzchniach?
Przede wszystkim specjalnie wybraliśmy ten drzewostan, gdyż to nie jest tak, że podsadzenia można wprowadzać wszędzie. Musimy specjalnie dobrać drzewostan, żeby nie był za młody ani za stary, odpowiednio prześwietlony, żeby gatunki, które wprowadzimy poniżej, miały tyle światła, ile potrzebują. Te gatunki, które wprowadzamy, muszą być też specjalnie dobrane, bo nie każdy gatunek lubi mieć coś nad sobą, co mu to światło zabiera. I uzyskujemy dzięki temu, co widać tutaj, wypełnioną przestrzeń. Te młode drzewa szczególnie dobrze pochłaniają dwutlenek węgla i przyszłościowo jest szansa, że z tych młodych drzew wprowadzonych poniżej, kiedy stare już u góry dojrzeją i trzeba będzie je usunąć, będziemy mieli nowy las.
Dwutlenek węgla jest wychwytywany przez rośliny w naturalnym procesie fotosyntezy. Lasy mające mniej niż 140 lat mają największą zdolność pochłaniania w powiązaniu z intensywnym przyrostem. Lasy magazynują węgiel zarówno w części nadziemnej, jak i podziemnej, w zależności od gatunku, wieku, szerokości geograficznej i struktury lasu.
Bartłomiej Pomianowski rozmawia z profesorem Andrzejem Jagodzińskim, dyrektorem Instytutu Dendrologii PAN w Kórniku.
Klimatolodzy mówią o dalszym ocieplaniu i następstwach związanych z ekstremalnymi stanami pogody, upałami i suszami, intensywnymi opadami deszczu i powodziami. A jaki te zmiany będą miały wpływ na lasy?
Wpływ tych zmian na lasy będzie bardzo duży. Otóż w pierwszej kolejności te zmiany odczują gatunki, które są bardzo wrażliwe na zmiany w środowisku, czyli gatunki o wąskim zakresie tolerancji ekologicznej względem różnych czynników. Te gatunki najprawdopodobniej ustąpią w pierwszym okresie. Te zmiany, które dzisiaj obserwujemy, mają charakter bardzo gwałtownych przemian, powiedziałbym rewolucyjnych wręcz, a więc prawdopodobieństwo aklimatyzacji czy też adaptacji do tych nowych warunków jest niewielkie. Redukcja różnorodności biologicznej w obrębie ekosystemów leśnych, tutaj myślę głównie o drzewach i o zmianach zasięgów geograficznych drzew, będzie niosła także ze sobą zmiany związane z pełnym bogactwem gatunkowym, czyli wszystkie te gatunki roślin, zwierząt i grzybów, które są powiązane z konkretnym gatunkiem drzewa, najprawdopodobniej ustąpią i spowodują lawinowe zmiany w składach gatunkowych drzewostanów czy w składach gatunkowych lasów, szerzej to rozpatrując.
Czyli ten wpływ na ekosystemy będzie bardzo istotny.
Tak, będzie bardzo istotny. Badania prowadzone w Instytucie Dendrologii Polskiej Akademii Nauk pokazują, że w perspektywie 2070 roku możemy spodziewać się, że zasięgi geograficzne różnych gatunków drzew zmienią się w sposób dramatyczny. Na przykład ważne dla nas gospodarczo takie gatunki jak sosna zwyczajna, świerk pospolity, brzoza brodawkowata czy też modrzew europejski najprawdopodobniej utracą zasięg geograficzny w naszej strefie klimatycznej, w naszym kraju. W zamian mogą pojawić się gatunki, które mają wymagania względem temperatury nieco wyższe, ponieważ musimy spodziewać się także wzrostu globalnej temperatury. Pytanie pojawia się jednak takie, czy w tak krótkim czasie, w perspektywie 50 lat, jesteśmy w stanie wymienić te gatunki, czy to poprzez wsparcie działalnością leśników, czy też gatunki są w stanie same dostosować się do tych zmian. W mojej opinii aklimatyzacja czy adaptacja do tychże zmieniających się warunków środowiskowych w tak krótkiej perspektywie raczej nie będzie możliwa.
Rzeka. Widok z góry. Na lewym brzegu łąki, na prawym las.
Znaczenie ekosystemów leśnych w globalnym bilansie węgla należy uwzględniać, oceniając rolę lasów nie tylko jako pochłaniacza gazów cieplarnianych, ale również emitenta dwutlenku węgla w przypadku trwałego usuwania lasów. Lasy są kluczowym elementem w stabilizacji klimatu, ale nie da się związać w drewnie takiej ilości CO2, jaką produkuje człowiek realizujący bardzo konsumpcyjny styl życia.
Pamiętajmy o jeszcze jednej ważnej funkcji lasów. Lasy produkują drewno, a drewno towarzyszy nam od wielu tysięcy lat. Rozpoznano już ponad 30 tysięcy jego zastosowań. To drewno pochodzi z lasów i umiejętnie korzystając z tego dobrodziejstwa w sposób zrównoważony jesteśmy w stanie wykorzystywać je nie tylko do produkcji przemysłowej, mamy także możliwość zastosowania tego drewna w produkcji odnawialnej w postaci różnych odpadów, które mogą być wykorzystane do produkcji energii przez wiele, wiele następnych setek i tysięcy lat.
Bartłomiej Pomianowski w lesie.
Aby skutecznie ograniczyć skalę globalnego ocieplenia, świat musi iść w kierunku odnawialnych źródeł energii. Ropa, węgiel, gaz są źródłem największej emisji, a las służy ludziom od pokoleń i bez niego nasza planeta z pewnością nie przetrwa.
Napisy na animowanych planszach na tle pnia drzewa. Windą do lasu. Konsultacja merytoryczna doktor habilitowany Andrzej Jagodziński, Instytut Dendrologii PAN w Kórniku. Napis. Wielkopolski Regionalny Program Operacyjny 2014-2020. Windą do lasu. Kampania edukacyjno-informacyjna o zrównoważonej gospodarce leśnej wraz z modernizacją infrastruktury Nadleśnictwa Oborniki uwzględniającą potrzeby osób niepełnosprawnych.